Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla skorpionów na październik 2023 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczmy, co tutaj będzie się chciało dla skorpionów pokazać. I zobaczmy. W przeszłości 10 denarów. W teraźniejszości 9 denarów. W przyszłości 7 denarów. Karta rada, rycerz denarów. Boże, wszystkie denary. Środowisko, otoczenie, paź denarów. Trudność, sprawiedliwość. Jak pokonać? Gwiazda. Wynik rada, księżyc. Niesamowite, ile macie denarów, więc taki no, ważny też. Nie ma tutaj może tak dużo wielkich arkan. No nie, no macie 3. Ale na spodzie jeszcze macie króla mieczy, 5 buław i pazia kielichów, więc jakieś tarcia, ale jest ten król mieczy, czy to wasza energia, czy czyjaś. No to takie argumenty tutaj ciężko myślę, że będzie zlekceważyć, tak? No i też paź kielichów, czyli jakieś zaskoczenie miłe, takie świeże, no coś, no fajna jest tutaj energia w sumie w tle, mimo wszystko. Może być to zaskakujące dla Was, tak? To, co się wydarzy i te tarcia, co one mogą przynieść. Więc to mamy w tle. W przeszłości 10 denarów, czyli system, w którym żyjecie, tak? Praca, kariera, tutaj rodzina, przyjaciele. A więc coś tutaj właśnie może z tego jakiejś osoby, z tego systemu, czy osoba mogła być bardzo istotna w przeszłości, tak coś tutaj się działo właśnie, może potrzebowaliście pomocy, może potrzebowaliście liczyć, czy wy pomóc komuś z systemu, no coś tutaj na rzeczy myślę, że było, ale to już przechodzi do przeszłości, na pewno to będzie też miało znaczenie na jakieś znaczenie na to, co się dzieje w teraźniejszości i w przyszłości. A w teraźniejszości z dziesiątki zrobiło się 9 denarów, więc takie zadowolenie z tego, co posiadacie, duma, Też myślę, że inni też to widzą, że jesteście właśnie osobami takimi sprawczymi, możecie na sobie polegać, nie musicie się na nikim wieszać tak naprawdę, tak? Możecie wszystko mieć, tak, bo dużo osiągnęliście, dużo potraficie, ale w dziewiątce denarów zawsze czegoś jeszcze brakuje. Może tej dziesiątki brakować, tak? Tego dziesiątego denara. Tu ta dziesiątka przyszła do przyszłości, ale to tak jak mówię, no, są osoby, które będą świetnie się czuły w dziewiątce, niektórym czegoś tam brakuje. Niby wszystko jest, a jednak czegoś brakuje. Dobrze, natomiast w przyszłości pokazuje się 7 denarów, jest tutaj redukcja, więc czekacie, tak? Czekacie na coś, na owoce jakichś wcześniejszych swoich starań, działań. No i to jest taki czas, kiedy właśnie zastanawiacie się, sprawdzacie, czy warto czekać, czy po prostu jakieś korekty zrobić, czy po prostu w ogóle z tego zrezygnować, a może Wam się bardzo niecierpliwi, tak? I już byście chcieli, a tu jednak no, trzeba dać czasu trochę, tak? Więc to też zależy właśnie, czy długo czekacie, czy to jest świeża sprawa i po prostu cały czas czekacie, o Boże, kiedy to dojrzeje, tak? No to będzie to różnie wyglądało u Was. I różnie trzeba to interpretować. Natomiast jako karta rada macie tutaj rycerza denarów. No właśnie tym, którym się niecierpliwi, to bym powiedziała, że poczekajcie, że to musi być proces, że to pomalutku. No ten rycerz właśnie działa pomału, ale za to bardzo, bardzo, zabrakło mi słowa bardzo, no, jakbyście byli, to byście mi podpowiedzieli. Jest bardzo taki, no widzicie, kurczę, jakiejś dostałam tutaj amnezji. <laughs> Bardzo skuteczny jest po prostu w tych swoich działaniach. Może nie pośpieszny, ale skuteczny jest i to jest w nim właśnie fajne, że on jak sobie coś ustali, to on dochodzi do tego celu. I to może właśnie mówić tym osobom, które się niecierpliwią bardzo, zaczekaj. Wszystko w swoim czasie. On nawet czasami się zastanawia, patrzy, analizuje. Więc też tutaj bym powiedziała i tym osobom, które się niecierpliwią, i tym osobom, które po prostu muszą zrobić jakąś korektę, tak? Właśnie tak jak powiedziałam, on się też zatrzymuje, sprawdza, więc może trzeba zrobić jeszcze jakąś korektę, tak? Jeżeli no nie przychodzi to, tak? No chyba że trzeba byłoby zrezygnować. Ale myślę, że jak pokazują się te energie, jak się pokazał rycerz denarów, to bym powiedziała, że nie ma tutaj takiej możliwości, że raczej albo po prostu Wam się niecierpliwi, albo trzeba zrobić jakąś korektę i to wszystko pomalutku, pomalutku on dojdzie w swoim czasie do celu i osiągniecie to, czego pragniecie. Środowisko, otoczenie pokazuje się jako paź denarów, też fajna energia, też może być wspierająca. Chociaż nie jest doświadczona, ale za to jest skrupulatna, jest chętna do pracy, do uczenia się. Więc taki fajny czeladnik <laughs> może być po prostu bardzo też pomocny w tym procesie, który tutaj się dzieje, tak? Może to też właśnie dlatego, że on też jest ostrożny, może też jeżeli to jest związane i Wy na to czekacie, no to po prostu no on nie jest jeszcze mistrzem w tym, co robi, tak? Więc on potrzebuje też czasu. Ale jest dokładny, jest ambitny, więc to wszystko może fajnie, ładnie tutaj zagrać, tylko po prostu potrzeba czasu. Następnie macie sprawiedliwość i tutaj z tym jest problem, czyli spojrzenie na sprawy właśnie w taki obiektywny sposób, w wyważeniu, żeby te szale były wyważone, tak, żeby wyciągnąć właśnie takie wnioski, które jeżeli właśnie wyciągacie wnioski, tak, i oceniacie kogoś, tak, czy jakąś sytuację, żeby to było jak w najbardziej taki sposób obiektywny. Też może przychodzą jakieś owoce tej sprawiedliwości, tak, które nie podobają Wam się do końca, nie rozumiecie ich, nie tak sobie to wyobrażaliście. Więc myślę, że trzeba zaufać całemu temu procesowi. Macie tutaj gwiazdę. Myślę, że to, co się tutaj dzieje, jest po prostu dla Waszego dobra i ta gwiazda będzie Was prowadzić i chronić, ponieważ gwiazda też jakieś negatywne energie osłabia, więc bardzo fajna energia, tak? Dobrze. Wynik, rada, może to być wynik. Radą to jest to, że jeżeli to jest wynik, tak, i jest dużo niejasności, wszystkiego nie wiecie, no nie wyciągajcie za pochopnie tych wniosków, tak jak powiedziałam, nie przywiązujcie się do nich, bo one mogą być błędne. Przy księżycu najczęściej one są też błędne, więc nie ma sensu tutaj tak się do tego przywiązywać, tak? Lepiej, a jako rada to bym powiedziała, słuchajcie własnej intuicji, tak? Tych pierwszych impulsów, to co Wam podpowiada właśnie, te pierwsze podpowiedzi, tak? Żeby to, że nie analizowanie długie, bo to analizowanie długie do niczego nie prowadzi i może być właśnie błędne, tylko jeżeli już się czymś macie kierować, to tym pierwszym impulsem, tak? I dobrze jest go wychwycić i właśnie jakby zapamiętać, tak? Żeby tego nie zlekceważyć w tym momencie, bo później to już jak zaczyna umysł pracować, tak? I zaczyna kombinować i zaczyna się wyciągać jakieś wnioski i to później, tak jak mówię, no jest przekombinowane, więc to nie o to chodzi. I właśnie do tych procesów takich długotrwałych nie przywiązujcie wagi takiej dużej, tak? Bo możecie się mylić. I zakwestionujcie to po prostu wtedy, a może się mylę, tak? Więc jeżeli słuchać to impulsów, tak? Tego pierwszego impulsu i tym się kierować intuicją. No dobrze, ciekawe czytanie. Myślę, że możecie tutaj bardzo dużo zdziałać. Jeżeli tylko postawicie na cierpliwość, to myślę, że to wszystko, co tutaj się dzieje, może fajnie się w przyszłości obrócić dla Waszego dobra. Tak jak powiedziałam, jeżeli to kierujcie się po prostu intuicją. Dobrze, tak wygląda czytanie dla Skorpionów na październik 2023 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!